Siema, lecimy dzisiaj, gramy reloada! O.
Witam. Ja lecę do góry, yo.
30?
Postawiłem mu kona na górze.
Dybala.
I on tutaj są kurna na mnie.
Box?
To...
Z.
5 na 3, Boże, ale go. A ty.
To Dybala.
Nie dostał nic.
No, jeszcze sobie postawię.
100 D, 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 D.
Ale finesse.
Ru. Ej, ty!
No co?
Dobre, nie?
Z.
No to. Okej, super.
White.
Super.
Serio? Ile?
No 2-1.
No, 2-1.
Jest!
A dobrze, bo mi siadło, bo dałem powyżej 1,5 gola.
I ni razu nie dostałem damage'a w tym meczu.
A! A!
<laughs>
Dobry? Czym uciekać?
Ja sprawdzałem Betclica!
Zostaw mi strikera. Lecę. Tripi, trapi, tropa, tripa. Gościu, bo ja tu ląduję, wylądowałem.
Chodź.
Dobra, jestem. A może jak dasz radę, a mam pompa.
Czy?
Thanks. Oła.
Dobra, dojeżdżam go.
Trochę dostałem. Będę ukrywał.
Dwóch mam. 120.
Ja mam raka. Kurwa, jesteśmy na... Dobra, idę. 20, 40 krak? Kurwa, Kim Kardashian.
Dead.
Gościu, bo ja nie chcę
To za gunner.
<laughs> Ja sercu lutuję. Ej, weź mnie podnieś. Bo strefa idzie. Uciekam do strefy. Fikołkami. O, ale ona się fajnie kręci.
Dead.
Dobra, chodź do mnie. Mam 50 HP. Ja idę do strefy.
Idę.
Pod mostem jestem. Tam gdzie moje miejsce. Mogę się wspiąć tu? O kurde, wszedłem sobie do tego. Hej.
Sfizuje nas od razu.
Ej, jak... Ej, typ! Gościu.
Nie, Konrad można mówić, bo ja sobie to wybluruję, nie?
Ta, sroka będzie, to wrona.
Dead?
Nice. Ej.
O, jestem cooked.
Ja zbieram matce na nowo.
No, ja jestem dead, musisz przebiec.
15 osób. No kurwa, nie gin, debilu.
30. No gościu, mam dwóch i nie mam kewa i nie mam prawie maców.
No nie bij się. To uciekaj. Proste.
No ciekawe jak.
No, wsadem na przykład.
Ja ich zabijam. Dead jeden.
Dobra, idę do ciebie.
110?
Ej! Kurna! Co mi tu Ej! Dostałem snajpę.
Drugie. Nie mam. Dead.
Dobra, rotuję do ciebie.
Na mnie.
Stracę w chuj maców na tej rotacji.
8. Trudno. Się ogarnie ci.
Dostał 30 na mnie?
Box 30. Shiton. W ogóle.
No dlatego ja tylko gram reloada, bo to się fajnie gra.
White. Kurwa. 28.
Prr, prr, ej, misiek!
Krak.
O, bandaże biorę.
O, wyjebałem się.
No ty debilu.
Ta kurwa Galaxy, ale
A i tam się biją.
Oskara, tak szczerze, puknąłbyś Kim Kardashian?
Nie, bo mam już swoje lata. Fenomenalnie, Konradzie.
Dobra, to ja się tu kampię.
Dead? Trochę.
Dobro mają kule, właśnie ja lubię ich kulki. <laughs>
No. Tak szczerze to real.
Dobra, nie wnikam. Ale akurat Fresh, no ej, szczerze. Fresh nie jest złym kebabem, tak samo jak ten tripo... Nie, czekaj, jak on miał? Turkish.
Tripi tropi. A tam nie było?
Jest teraz. O!
Frajer do mnie przyszedł.
Nie dałem mu nic.
Otworzyłem drzwi i nagle gościu był kampiący.
Lecę za nim. O kurwa, bloknąłeś mnie w powietrzu! Leci kolejny. Dobra, ładuj go. Nice.
O, mam typa. Dead.
No debil.
Kurwa. Szczyl. Dead.
Kurwa mać, mam takie gówno bronie.
What?
Daj mi inną pompę. Tylko nie jedno strzał. Tun, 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 tun.
Dead? Ja też dead.
No ty też. Ryba, słyszeliśmy coś, nie wyciszyłeś się.
Zamówiłeś.
Tak?
Słyszeliśmy, jak gadałeś z Radkiem.
Słyszeliśmy, no Radek cię tam jebał. <laughs>
No to wiem.
No wiesz. No okej.
Chodzą do jego oczy.
Dead. Cały team.
No to jest chłopek, 33 white dostał ode mnie.
Krak. Dead.
Jest no, dostałem.
Nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy on ma jakąś nową ten.
Krak.
Nic ode mnie?
Dead.
Nice.
Biorę to bez ciebie.
To jest całkiem Kardashian. Do hita jest. Dobra, chuj w nią już.
Krak. Minus 120.
Ode mnie. D, D, D.
Krak.
Kurwa, żeś mnie zabudował chujowo.
Box. O, jestem szmatą najgorszą do bicia.
Dead? A ja sobie broni nie mam.
Karabinem piechoty to w chuj zrobi.
Dead? Dead?
No już do mnie bije ktoś. Ale masz pompę, gość.
O, to było dobre.
Walnąć tam RPG.
O, dwóch mam na... Dead? White?
Masz tam pompy dwie?
Czekaj.
O, mam pompę, witam.
Dead.
O, on se tu poszedł. 50 dostał.
O!
Czekaj. Rezować się?
Wywaliłem coś.
Rezuję się.
Nie, no nie wiem. No.
Nie, rezuj, rezuj. Nie masz.
Mam typa. Box.
Nie masz.
70. Dead.
Nie masz. Oj, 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 bliat. Leczę się.
Crack. White. Dead.
Prrr. Chodź do mnie, mam fiza.
Chciałem typa.
No to się wizuję sam.
Dwóch mam.
Widzę.
White. White. Dead.
Idę.
Nie, już.
Kurwa, szmato.
White.
No ja sobie złotego spaza mam.
Dead. O, dwóch mam.
Idę.
Dead.
Idę do tego na górze. Dead.
O! Kolejny się mnie wkleja.
Widzę. Bo no mnie biją. Pod tobą jestem. Dosłownie. Hej. <laughs> Rozjechałem jednego.
Zara ma.
No zabij. Brawo. Ja nie wiedziałem, co ja robię przez chwilę.
Ja myślałem, że go zabiłem w ogóle.
Uciekł impulsem. Nic nie dostał w locie.
27 white.
Na mnie. O kurwa, on ogarnia.
Dead.
Dead. Nie.
Oczywiście, że ja. O!
Ej!
Kolejny team.
No się leci.
100?
Dobra, dawaj, wkleję się, ja idę.
Dead?
50? 29 white? Nie wiem, gdzie on jest.
Dead.
Nice.
Ona chce mi dawać głowę. Ona jesteś słodka, jak że się klei gadka. Lecę po dropa.
Okej.
Oj, ale na innym typa lecę, był na dropy, to sobie po niego lecę. Dead.
To idę. Nice.
28, crack.
29? Oj! 6, 7 kewa mam.
To co, jeden ma crack. Crack. White.
Kurwa, nic mu nie dałem.
Debilu.
<laughs> Dawaj, nawalaj tam.
28.
29?
To jeszcze drugi. Leci do niego drugi. White na hita.
Dawaj, wjeżdżamy tam, bo to są ostatni.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ten ma 0 tu. Podmieniaj. Niszcz, niszcz. Moja? O, ucieka. Dobra, chodź tu.
Kurwa, gonię go, gonię go. Ty się bij z tamtym.
Dobra, ja biorę drugiego.
Uciekł mi znowu. Do ciebie, a ja w niego wjeżdżam, tylko co musiałem przeładować.
U mnie drugi się uleczył. Coś na mnie.
O kurwa, dostałem plombę.
Dead.
To chodź tu. Dobra.
50.
Dead.
Nice.